Opanuje wszystko, no to kurczę, pierdzielnie coś i koniec. Nie ma nic.
Finder to powiedziała, że napisałem niczym Adam Mickiewicz, a niestety to była sztuczna inteligencja.
Jak nie dojdzie do trzeciej wojny światowej, z robotami będzie super.
A jakie jest wasze zdanie o sztucznej inteligencji? Myślicie, że jest to coś potrzebnego do rozwoju, czy zagrożenie dla ludzkości?
Dla rozwoju jest na pewno potrzebna, ale generalnie z rozwojem też idzie niebezpieczeństwo, więc jest zagrożeniem dla ludzkości. Szczególnie dlatego, bo jest to taki narkotyk komfortu w jakiś sposób, że oddajemy i delegujemy wszystkie nasze prace i wszystko, co robimy do technologii. Aż w końcu ludzie, nie wiem, czy widziałeś Wall-E na przykład, ludzie po prostu tracą kontrolę nad własnym ciałem, własną głową, własną inteligencją, po prostu ogłupiają, więc dla rozwoju tak, czy dla ludzkości raczej nie.
Okej, ciekawe.
No, moim zdaniem definitywnie może być przydatne dla nauk ścisłych, ale właśnie z wzrostem jakby AI w tworzeniu zdjęć czy różnych pism nawet, to dla nauk humanistycznych to definitywnie zagrożenie.
Okej, a tutaj?
A boję się. <laughs> Każdy kolejny model, każdy kolejny dzień przechodzący to jest coraz bardziej niepokojące. Jest po prostu niepokojące coraz bardziej dla mnie.
Czyli patrzysz bardziej, że to może być jakieś zagrożenie dla ciebie.
Oczywiście tak.
Jest to ewolucja, która może być zagrożeniem, tak bym powiedział tak naprawdę, bo to jest rzeczywiście zmiany, które tutaj następują, to może spowodować na pewno jakieś zmiany na rynku pracy chociażby, ale też i wiele rzeczy może przyspieszyć i pomóc w medycynie czy w różnych takich obszarach.
W dziedzinach nauki, produktywność w pracy.
Tak.
No tak.
Niebezpieczne.
Niebezpieczne. Czyli, a na przykład czego się obawiasz?
Takie oszukiwanie.
Oszukiwanie.
To jest prawda, no wiadomo, to co jest w ręce, to jest w ręce, a to co jest... Oszukują, nie? No.
Okej, no dobra, czyli też raczej negatywnie.
Myślę, że jeżeli no może iść tam technologia i to wszystko do przodu, no to powinno iść, no bo powinno być, znaczy ogólnie powinien być jakiś rozwój tego wszystkiego, ale też jakby w granicach po prostu normalności, żeby to jakoś nie przekraczało.
Żeby nas roboty nie zastąpiły.
Nie, no aż tak to raczej nie. Ale żeby po prostu to wszystko było takie rozwijające, ale nie tak, żeby to było zbyt przygniatające. No nie wiem, jak to nazwać w słowach po prostu, żeby...
Żeby zaraz samochody nie latały.
Tak, no, znaczy nie no, niech se latają, nie, ale wolę rozmawiać z tobą niż z jakimś robotem, jak się czuję.
Zależy w jakim stopniu. Jakby sztuczna inteligencja jest na pewno czymś dobrym, bo może pomóc we wszystkim, tak? No ale też niestety trzeba patrzeć na minusy, czyli w pewnym momencie sztuczna inteligencja może być inteligentniejsza niż człowiek, bo w większości zawodów, w większości rzeczy słabą stroną jest człowiek, tak? Błędy ludzkie.
Oczywiście, że przyszłość. Sztuczna inteligencja będzie mogła nam pomagać w bardzo wielu dziedzinach życia. Mimo że Mamy takie <laughs> o, przepraszam. Mamy literaturę i media, które pokazują nam, że sztuczna inteligencja będzie albo zbyt wykorzystywana, albo jak Terminator obróci się przeciwko nam. Mimo wszystko sztuczna inteligencja będzie mogła wspierać swoimi obliczeniami, swoim takim logicznym, prostym myśleniem, będzie mogła wspierać te chaotyczne myślenie człowieka w bardzo wielu dziedzinach.
A u ciebie?
No, uważam, że sztuczna inteligencja to jest obiekt po prostu bardzo pożyteczny, nie tylko, że pożyteczny, ale też no, przydatny. Co moją opinią jest taką, że aczkolwiek nie zastąpi to twórczości, że tak powiem, człowieka. To, co może człowiek, to co człowiek jest jakby niezastąpione.
Takiej kreatywności.
Tak, jak najbardziej.
I znaczy samo w sobie, samo teraz jak ona się rozwija, to jest szalone, co się dzieje z tą sztuczną inteligencją. Różne strony, aplikacje teraz co robią, już sama co sztuczna inteligencja potrafi zrobić filmy, które wyglądają no, normalnie, jakbyśmy my zrobili film. No samo w sobie to przeraża, że to może kiedyś nas nawet i przerosnąć wszystko, ale jednak to jest też intrygujące i ciekawe, co możesz z tym działać. Nawet samą muzyką już możesz z tym wiele zrobić.
Nie wiem, przecież nie wiem.
Dobre pytanie, nie?
Nie, no właśnie, no to już.
To jest na czasie, to jest na czasie, bo sztuczna inteligencja już wchodzi, nie? Już jest, bo w autach wszędzie ją widzimy, nie? Czy tam głupie światła, czy cokolwiek, to ona już jest, nie?
No dlatego.
Po części, nie? I ona będzie dalej się rozwijała, tak? Ale i ona jest potrzebna, tak? No bo no, czasy wiadomo były kiedyś bez tego i były jakie były, nie? No, tak to jest potrzebna ta i jest przyszłością, nie?
A jakie jest zagrożenia pan widzi w tym?
No tak, <laughs> zagrożenia też są, to są dwie strony medalu. Zagrożenie to jest podstawowe, no jak nas ta sztuczna inteligencja opanuje wszystko, no to kurczę, pierdzielnie coś i koniec, nie ma nic.
Tak, no to wtedy tak. A tutaj jeszcze?
No i to jest duże zagrożenie i to przed tym musimy się chronić. Jeżeli będziemy wszyscy stawiać, nie, społeczeństwo na tę sztuczną inteligencję, no to z góry ktoś musi założyć, że jakiś coś po drodze może pójść nie tak, nie?
Teraz jest to potrzebne, ale jeżeli wymknie się to spod kontroli, to będzie jedno wielkie przekleństwo. Człowiek nie jest w stanie zrozumieć, co się z tym wiąże. Każde ryzyko i działanie ma swoją konsekwencję. Jeżeli nie pomyślimy o działaniu, to konsekwencja będzie nieogarnięcia dla nas.
Okej, czyli uważasz, że trzeba to monitorować, kontrolować.
Tak jest.
Myślę, że i to, i to, no bo mogą wyniknąć jakieś trudności z tego w przyszłości, ale no jest potrzebna, na przykład w medycynie się używa teraz i pomaga po prostu w różnych aspektach życia.
Można jej używać, ale bez przesady, bo Żeby to nie było czegoś takiego, że po prostu ludzie się opierają tylko i wyłącznie na sztucznej inteligencji, że już nie myślą sami, tylko nawet najprostsze rzeczy sprawdzają po prostu nawet w czacie GPT.
No ja na przykład sam korzystam, na przykład taki, jak to się nazywał, chatgpt. Czasem przydaje się w różnych projektach i tak dalej. Więc no, to jest stworzony po to, żeby pomagać ludziom, a nie żeby spowodowało jakąś zagładę, więc raczej uważam, że to jest pozytywna rzecz.
Pozytywnie, jeśli korzystać z dobrym umysłem.
No myślę, że etap ewolucji w dobrą stronę. Ale czy korzystam, to tak średnio. Jak coś serio muszę jakieś pytanie mieć, to korzystam czasem, ale to jest.
Znaczy w dobrych rękach to jest przyszłość, ale no w negatywnych działaniach to właśnie różne oszustwa, czy też tak technologia idzie w taką stronę, że możemy podkładać głosy pod, jakby jest twarz kogoś innego, a głos podłożony i można naciągnąć wiele osób No tak, no.
No deepfake. Sporo, tak.
Tak. Tak.
Zagrożenie. Według mnie zagrożenie będzie.
Z jednej strony może być to zagrożenie, a z drugiej no nie, bo to jest...
To już będzie samomyślące, więc według mnie, jeżeli to pójdzie za daleko, rozwój cały czas trwa, więc według mnie po jakimś czasie to może pójść w złą stronę, nie do końca tą, która na początku jest temu nadawana.
Ja akurat jestem przerażona tą sztuczną inteligencją, z tego patrząc, co już zrobili, a jak to dalej się rozwija ta cała sztuczna inteligencja, więc ja jestem przerażona po prostu tym całym tematem.
Ja jestem neutralny, ponieważ to ma swoje plusy i minusy. Może to pójść w dobrym kierunku albo i w złym.
Okay. Nie no, póki roboty nie będą nas chodzić zabijać, no to jest git.
Mogą być z tego plusy, aczkolwiek jak nie dojdzie do trzeciej wojny światowej, z robotami będzie super.
No ja korzystam w szkole z czatu GPT na sprawdzianach, <laughs> no tak powiem, ale to jest pół na pół, bo inteligencja w pewnym sensie niszczy coś, że nie daje rozwoju ludziom, tylko tworzy inteligencję, a w pewnym sensie inteligencja jest mądrzejsza niż ludzie, bo jakby ludzie ją tworzą i jakieś takie mam zdanie, że pół na pół.
Czyli plusy i minusy.
Plusy, no inteligencja nie jest idealna.
Ja jestem zdania, że im bardziej to się rozwija, tym będzie lepiej na świecie. No ale myślę, że są też minusy, ale teraz nie wymienię tak dokładnie, bo zrobię z siebie debila zaraz.
Ja też tak myślę. Są więcej minusów, znaczy plusów na razie, ale mogą później więcej minusów wyjść.
I powiem jeszcze, że kolega właśnie dzięki temu zmienił szkołę.
Tak.
Zmienił szkołę i dostał się do wymarzonej szkoły właśnie dzięki temu.
GPT mi stworzył wypowiedź do pani dyrektor i pani dyrektor powiedziała, że napisałem niczym Adam Mickiewicz, a niestety to była sztuczna inteligencja.
No, więc dlatego jestem zdania na plus.
Czyli przydaje się, nawet.
Przydaje się.
W dobrych rękach może to dużo pomóc ludzkości i całemu światu, ale może też to uczynić z nas ludzi po prostu leniwych i w ogóle niepracowitych, a kiedy będą jakieś problemy właśnie z tym, ze sztuczną inteligencją, no to nagle się okaże, że jest duży problem.
Ja myślę, że tutaj bardziej tak 50-50 ze względu na to, że sztuczna inteligencja jest niebezpieczna trochę dla firm przyszłościowo, ze względu na to, że teraz wszystko działa w kierunku sztucznej inteligencji. No i po prostu może być takie zagrożenie, że opanuje, na przykład jak jestem na profilu reklama, to moje zarobki z tego, co będę robiła, projektowała reklamy i takie rzeczy, to może przejąć to sztuczna inteligencja i po prostu wytwarzać samoistnie te reklamy po prostu.
Czyli boisz się, że jakby zastąpi pracę ludziom.
Dokładnie.
Okej, no to
Dosyć podobnie, plus AI tak się rozwinęło, że potrafi bardzo różne sceny zrobić i te sceny potem wykorzystywać, ale w sumie to też podobnie, bo artyści coś tam, graficy robią to sami, AI wygeneruje i psyk, pyk i na przykład niektóre firmy właśnie mogą się bardziej być skłonne do AI, bo mniej się płaci, w sumie chyba się nie płaci, znaczy zależy, są stronki, gdzie się płaci i nie, a jednak pracownicy są czasami drodzy.
Przydatne. Uważam, że przydatne, ale idzie w trochę w złą stronę.
okej. A w złą stronę, czyli?
No, uważam, że ludzie się za bardzo zaczynają wysługiwać tym po prostu, no.